No hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże przepięknym dniu. Moi drodzy, moi drodzy, powiem wam, że powiem wam, moi drodzy, w sumie nie wiem, co wam powiem, ale wam powiem. Wiecie, co wam powiem? Powiem tylko tyle. Ostatnimi czasy, kiedy pojawiają się nowe filmy Marvela, tak jak na przykład ostatnio oglądałem Kapitana Amerykę, tego najnowszego, co teraz w kinach leciał. Wiem, bo byłem. Ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, powiem wam tak, nie wiem, od czego to zależy, ale z każdym nowym filmem Marvela od czasu, e, że się tak wyrażę, może, może nie od czasu, może nie od czasu Avengersów Koniec Gry, tylko od czasu Doktora Strange'a Uniwersum Obłędu. Powiem wam szczerze, już te filmy Marvela już, jakby to powiedzieć, nie robią na mnie takiego wrażenia jak zawsze. Nie robią na mnie, moi drodzy, takiego wrażenia jak zawsze. Dlaczego? No, główna przyczyna jest prawdopodobnie jasna. Zawsze pierwsze części są zawsze najlepsze. Są zawsze najciekawsze i to jest normalne. Ale na przykład jak po ostatnim filmie, właśnie w tych Kapitan Ameryka, coś tam, już się pamiętam, ten najnowszy, który był w kinach. Ogólnie rzecz biorąc, jak zobaczyłem tego Falcona ze skrzydłami z vibranium i ogólnie to, co się tam działo, to jakoś nie czułem takiego, moi drodzy, efektu wow, tak jak, mm, tak jak zawsze. To jest, moi drodzy, u mnie nietypowe, bo ja ogólnie lubię filmy Marvela, D C i tak dalej. I po, ogólnie rzecz biorąc, lubię filmy e, superbohaterskie. A to jest, moi drodzy, coś ciekawego, jak już nie robi to na mnie szału. Wiecie czemu? Bo obawiam się, że pewnego dnia filmy Marvela mogą mi się przestać absolutnie podobać. A wolałbym, żeby tak nie było, bo ja na filmach Marvela dosłownie się wychowałem. Tylko że wtedy to były filmy animowane. Mam wielką nadzieję, że moje zamiłowanie do filmów Marvela nie minie. To w sumie było na tyle. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. Pa, pa.